Ostatnie ujęcie na tle choinki. Chciałam... O, jakaś moja jakość się poprawiła. Przed chwilą narzekałam na kamerę, się poprawiła. Dzisiaj się zabieram za dekorację. Dedekorację. <laughs> Dedekorację. Słuchajcie, muszę wszystko pozbierać. Już naprawdę jest połowa stycznia, u mnie jest jeszcze choinka. W sumie już po prostu sama nawet mam jej dość. Powiem wam, że o ile choinka może być wcześniej ubrana, ale o tyle już dłużej ona chyba stać nie może. I właśnie chcę sobie ją pozbierać. Ogólnie byłam też na ciuchach, zaraz wam pokażę, co upolowałam. Wiecie, gdzieś torbę, mam taką torbę specjalną na tą choinkę. I wiecie, muszę pościągać właśnie te dekoracje. Jakieś takie mam rzeczy, wiecie, tu mam jakąś świeczkę. Tu mi dzieci zdjęły z biurka właśnie na ten, ogólnie chcę ogarnąć salon, bo tutaj, wiecie, jakieś rzeczy leżą. Koce, właśnie ta choinka, pies leży, też muszę go gdzieś spakować. I jeszcze... O, żebym zdeptałabym rany boskie święte. Muszę zrobić porządek na tym biurku, bo jest całe brudne. Będę chwilę tutaj odbradzać będę. No i tak ogólnie właśnie chcę tak, wiecie, już wczoraj lekko w sumie ogarnęłam. Dzisiaj sobie muszę to dokończyć. Muszę pozbierać tu nawet, widzicie, jeszcze zabawka choinka leży na ziemi. Chcę pozbierać te skarpety, pochować. O, tu są moje pudła na chowanie. W ogóle zimno jest, a tu nie mam taki, wiecie co? O, tu się tak się żyje za granicą, że trzeba takie poduszki. Ale w ogóle tak już jak sobie z wami rozmawiam, o, jak mam dzisiaj ochotę pogadać, powiem wam, to chcę założyć nowe drzwi, takie polskie drzwi. Nie wiem, muszę teraz gdzieś będziemy jechać, chyba gdzie jest polska hurtownia, to żebym nie zapamiętała, właśnie powiem na głos, właśnie jedziemy tam, gdzie polska hurtownia i będę chciała założyć, i może zapytam się o takie polskie drzwi, bo jakoś kojarzą mi się z taką większą szczelnością. Co prawda tu też muszę zobaczyć w jakichś sklepach budowlanych, ale w związku z tym, że wszyscy mają te, to nie wydaje mi się, żeby były jakoś popularne, inne dostępne. Ale no zimą jest tu mega, mega, mega ciągnie od tych drzwi. Takie pierwsze drzwi to były tak leciało, jakbyście stali na zewnątrz, tak przy tych drzwiach leciało. Dobra, ale tak właśnie chcę to wszystko pochować już, tam jeszcze mam coś do schowania. Tu boli mnie, że to tutaj leży, także ładnie wyglądało. Tu mam taki strój niewykorzystany, bo akurat Laura była chora, jeszcze zabawka choinka. Chciałam to pozbierać i pochować z wami. Zobaczcie, jaką ładną miałam bańkę. W ogóle nie pokazałam wam moich dekoracji. Śliczną miałam bańkę. To w ogóle była taka bańka na TikToku. Ona była, wiecie, w tych filmikach pokazywana, bo to były takie zamienniki, popularne dekoracje, które są w BM, ale są takimi jakby zamiennikami Nie pamiętam, jak się ten sklep nazywa, White Store Company, The White Company. Taka marka jest ogólnie z takimi dekoracjami do domu, która jest bardzo droga. Nie wiem, czy one są dobre, czy porządne, bo nigdy nic stamtąd nie miałam. Ale ogólnie jest dość taka modna, że tak powiem. I mieli właśnie w B&M były takie zbliżone zamienniki do tej firmy. Także mam tutaj kilka baniek, w ogóle kupiłam sobie, bo ja powiem wam, że <laughs> bańka z tym, z metką. Bańka z metką, bo to wszystkie były nowe bańki. Bardzo mi się marzyły takie bańki. Ona jest taka, że po prostu się rozbije, więc nie wiem, czy ona jest szklana, czy jak to się nazywa ten materiał. Ale bardzo, bardzo mi się podobały. Szkoda, że sobie nie kupiłam, później były promocje. No ale wiecie, jak to Hob mówił, że nie trzeba. Tutaj w tym roku zamieszkały z nami dwa elfy. Przesłodkie są te elfy. Kupiłam w Aździe za śmieszne pieniądze kiedyś takiego elfa. Tyle, co się oszukałam, powiem wam. A tutaj kupiłam, akurat udało mi się gdzieś tam za funta kupić takie dwa fajne elfy, które naprawdę robiły furorę w tym roku, jeżeli chodzi o takie dodatki. Pokażę wam jeszcze, co kupiłam. Byłam na ciuchach. Tutaj jeszcze mój dom bez podłóg, ale wiecie co, ja już się trochę przyzwyczaiłam. W ogóle tutaj leży mój odkurzacz. Chcę też właśnie nagrać film na temat tego odkurzacza Dyson. Nie zdradzę, nie powiem, nic wam teraz nie powiem. Byłam na ciuchach i kupiłam taką fajną game. Orchard Toys to jest taka firma, która robi właśnie mądre zabawki, tak to nazwijmy. W sensie takie zabawki, które można się bawić i które są też edukacyjne. Także na ciuchach trafiły się za 2,50, one tak w okolicach 8 funtach. 8 funtów kosztują. Kupiłam też fajne również zabawki i z fajnej firmy, w ogóle wszystko lubię z tej firmy, Melissa and Doug. Symbolem takiej teorii Montessori. I tu są takie puzzle drewniane, które są w stanie idealnym. Dobra, słuchajcie, zobaczę sobie te torby, jakie mam. Podobne torby można dostać też na Amazon. Torba, którą muszę sama uszyć. <laughs> Nie, to są takie wkładki. Myślę, że jeszcze Home Bargains nigdy mnie nie zawiódł. Jest taka. I to się daje w takie wkładki. O matko, a jak ja to niby mam złożyć? Okej, ile tutaj też mamy? Dobra.
Tu jeszcze przetworzyłam. Mam taką torbę, tak wygląda. I w środku wygląda tak. I właśnie nie wiem, co do niej będę wkładać. Czy do niej będę wkładała lampki, czy ozdoby. Ją można sobie tutaj te ozdoby przełożyć. Mają taki kartonik. I też takie dwa okrągłe kawałki materiału. Można sobie przełożyć te ozdoby, ale ja nie wiem nawet, szczerze powiedziawszy, czy będę je przekładać, czy po prostu je powkładam, chociażby takie większe, ale chyba tak, bo nie chcę, żeby mi gdzieś tam fruwały, więc myślę, że to będzie całkiem spoko rozwiązanie, żeby sobie je tutaj tak powkładać, wiecie? Idealne wręcz bym powiedziała, także robimy.
Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że przy ściąganiu tych wszystkich dekoracji niestety nie było tej samej ekscytacji jak przy zakładaniu ich, ale za to była duża przyjemność skorzystania z rzeczy do organizacji.
Włączyłam nagrywanie, jak ściągam lampki. I tak się cieszyłam, że wam nagrałam, a nie nagrałam, także okej. Ale co tam, ale powiem wam, że bardzo udana ta torba. Albo takie coś w ogóle, cokolwiek jest do organizacji, to na pewno będzie bardzo pożyteczne, żeby to wszystko pochować, wiecie, w jednym miejscu, także chciałam wykręcić baterię.
Przypominam i chciałam Wam pokazać, że teraz zawsze staram się pamiętać o tym, żeby wyciągnąć baterię ze wszystkich lampek, czy jakichkolwiek dekoracji, w których w środku są lampki. I oczywiście nie wynika to z mojej super organizacji, ale w poprzednich latach, już nie pamiętam dokładnie kiedy to było, w każdym razie z doświadczeń korzystam, ponieważ miałam sytuację, gdzie te baterie mi się rozlały i też przy okazji zniszczyły ten sprzęt, czy zniszczyły właśnie tą dekorację, gdzie w środku były, więc jeżeli o tym zapominacie, to warto pamiętać, żeby chociaż to się nie zniszczyło.
Powiem wam, że jak kupiłam te skarpety, to zostawiłam haczyki i nie było moich liter, więc na przykład wzięłam M jak mama. Tak wyszłam z opresji, ale bardzo mi się podobały, więc stwierdziłam, że muszę ten wzór mieć.
Dobrze, kochani, więc wielkimi krokami zbliżamy się do końca tego odcinku. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Prawdopodobnie już zostałam jako ostatnia, która miała jeszcze dekoracje świąteczne. Przyjemnie było mi z nich korzystać w grudniu, choć przyznam, że w styczniu już troszkę nie do końca. Nie mówię, że powinno się je ściągnąć wcześniej, bądź też później. Niektórzy wiem, że przez cały rok korzystają z dekoracji. Jak to woli, nic mi tutaj do tego, ale mnie w tym roku jakoś było już za dużo. Więc cieszę się, że to wszystko pochowałam i pościągałam. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Dajcie mi znać, czy lubicie takie filmy z organizacją i sprzątaniem. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście zapraszam do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale. Pa!